Cześć i dzień dobry, zapraszam Was na hity z Rossmanna. Puder do twarzy Miss Sporty Naturally Perfect, który nie ma rakotwórczego talku, mikroplastiku. Jest dostępny w Rossmannie w wielu kolorach, jest również wersja transparentna. Obok niego stoi taki puder o nazwie Perfect to Last i on ma łudząco do tego pudru bardzo identyczne praktycznie opakowanie, więc żebyście się nie dali nabrać, bo tamten już niestety ma talk i mikroplastik. Tutaj zobaczcie sobie, skład jest oparty na mice, na glince, na cynku, jak najbardziej. Skład jest ok. Skład jest bardzo ok, tylko nie dla kobiet w ciąży i nie dla matek karmiących, mając na względzie właśnie zawartość fenoksyetanolu. Jeżeli jesteście uczuleni na aloes, który występuje również w INCI tego produktu, również z niego niestety z wielką przykrością korzystać nie możecie. Pewnie zapytacie o titanium dioxide. Jest to składnik bardzo bezpieczny. Modyfikowany laboratoryjnie i stosowany do żywności, został kategorycznie zakazany ze względu na swoją szkodliwość. Czysty titanium dioxide jest w pełni bezpieczny, także jak najbardziej on jest tutaj zastosowany jako substancja matująca. Puszek nam, powiem Wam tak, w cenie regularnej kijem nie dotykajcie. W cenie regularnej to jest przesada, przegięcie po prostu głowy, jak można tyle sobie liczyć za puszek. Jeżeli on jest na promocji, za mniej niż 20 zł, są często takie promki, albo 1 plus 1 w Rosku też jest, to jak najbardziej warto się tym zainteresować. Puszek wysokiej klasy, fajny, przyjemny, ale zdecydowanie ceny regularnej to ja bym za niego nie dał. Jest bardzo wytrzymały. Ja Wam powiem, że przy codziennym użytkowaniu 4 miesiące przetrwał. Tutaj mamy pędzel do podkładu NAM. Warto go mieć na promocji, jeżeli kochacie aplikować podkłady właśnie pędzlem, a nie gąbeczką albo dłońmi. Naprawdę jest bardzo przyjemny, mięciutki, nie kłuje, super rozprowadza podkłady. Rewelacja, ale też w cenie promocyjnej warto go upolować. Także polujcie na promki, one są dość często i wtedy warto go kupić w cenie promocyjnej w Rossmannie. Produkt warty uwagi, warty zainteresowania i warty promocyjnej ceny. Także jest bardzo przyjemnym pędzelkiem, który zdecydowanie mogę polecić dla miłośników rozprowadzania podkładu pędzlem. Maska AA Wings właśnie Secret. Cudowna maska do ust w formie błyszczyka. Wiele wersji smakowych, wiele wersji kolorystycznych. Ja myślałem, że wszystkie wersje kolorystyczne mają jeden smak malinowy, ale jednak nie.
Każdy kolor ma swój smak. Jest wiśniowy, jest brzoskwiniowy i ja miałem właśnie ten ciemnoróżowy, który smakuje jak malinowa herbatka. Na początku chwilę się lepi, ale mega nawilża, odżywia usta i na nich siedzi. Śmiało można na noc nałożyć i macie przez całą noc nie dość, że nawilżane, regenerowane, to i zabezpieczone usta na poziomie max level hardu. Także produkt warty uwagi, też często na promocji, a cena regularna 35 zł. A tutaj mamy oznaczenie nowe z tego względu, że ten kolor jest nowy. Tutaj mamy po prostu uzupełnienie tak zwane kolorystyczne do poprzednich wersji, które są już od dawna w sprzedaży. Także polecam, jeżeli lubicie takie formuły. To jest maska, która może być pod szminkę matową, na przykład z dobrym składem PSD. Może to być produkt na noc. Tutaj jak najbardziej. Wy decydujecie. Ja go używam i na dzień, i na noc. I fajnie siedzi na ustach, robi to, co ma robić. Skład genialny, polecam gorąco. Omówimy sobie również podkład Soraya Probio. Posłuchajcie, jeżeli chodzi o tą definicję kryjący, to bez przesady. On nie jest na maksa kryjącym produktem. To jest taki ujednolicający skórę krem BB. Na minus okrojona gama kolorystyczna, 3 kolory. Często w Rossmannie na promocji nawet za dychę. I na plus naprawdę wyśmienity skład. Tutaj mamy napakowane tyle substancji aktywnych, że to się w głowie nie mieści. Witamina E, oligosacharydy alfa-glukanu, ferment lactobacillus, maltodekstryna. Tutaj mamy substancje regenerujące barierę hydrolipidową, substancje dbające o mikrobiom skórny. I słuchajcie, jak najbardziej można powiedzieć, że ten produkt przy okazji przyczynia się do poprawy ogólnej stanu skóry. Jeżeli macie zniszczoną barierę hydrolipidową, wrażliwą skórę, podrażnioną, jak najbardziej on się przyczyni do poprawy stanu skóry, ponieważ jest napakowany lactobacillusem i wieloma super składnikami aktywnie kojącymi. Obecna cena w Rossmannie 18 zł 49 groszy. Ale jak mówiłem, często jest na promocji za 9,99. Teraz omówimy sobie prebiotyczną nawilżającą bazę pod makijaż, która nie musi być używana jako baza, może być używana nawet jako serum do twarzy przed kremem, ponieważ nie mamy tutaj nic typowo bazowego, to jest skład ewidentnie serum do twarzy, ewidentnie serum do twarzy skład. Produkt też często w Rossmannie na promocji, za małe pieniądze można go kupić w cenie regularnej. To widzieliście, ile teraz kosztuje. Jest to nawilżająca baza pod makijaż, tak to producent nazywa. Skład jest na wypasie, produkt śmiało się nada dla każdego typu skóry i tutaj nie mam żadnych przeciwwskazań, jeżeli chodzi o ten produkt. Zapraszam Was tutaj na przybitkę składu.
Inulina, probiotyk, która odbudowuje BHL, oligosacharydy alfa-glukanu, które odbudowują barierę hydrolipidową, łagodzą podrażnienia i regenerują skórę. Hialuronian sodu, który nie wnika w skórę, ale osiada się na powierzchni i wykazuje właściwości po prostu powierzchownie nawilżające, ale jest transporterem dla innych substancji aktywnych. Dużo substancji emoliencyjnych i wygładzających, glicerynka. Także ze względu na probiotyk, na oligosacharydy, ten produkt może być idealnym produktem jako serum. Jako serum. Nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących. Produkt zawiera w swoim składzie fenoksyetanol. Także nie musicie go używać jako bazy, możecie go również używać jako serum do twarzy. Nawilży, złagodzi podrażnienia, także jak najbardziej. Słuchajcie, jeżeli nigdy w życiu nie mieliście styczności z tymi maskami do ust AIU Mommy Skin, to jest ten czas, abyście wypróbowali. Mega tłuścioszki, ale jak odżywiają, nawilżają, redukują popękane usta, usuwają nadmiar suchych skórek, które powstają w wyniku uszkodzeń mikroust. Mega cudowne maski. Kojarzycie takie maski Laneige? One są nic nie warte. Testowane na zwierzętach, nie mają żadnych technologii, napakowane plastikami, które między innymi później zjadacie. Dają Wam udawany efekt placebo od mycia do mycia, czyli jak macie na ustach, to macie usta gładkie, jak zmyjecie i nie ponowicie aplikacji, Wasze usta są nadal w złej kondycji. I to wszystko robi mikroplastik w Laneige'u, nie? A te maski są jego o wiele tańszym odpowiednikiem, które zapewniają Wam realne, długoterminowe działanie, czyli naprawdę regenerują, odżywiają usta i naprawdę przynoszą ukojenie. Jedna z nich jest na razie wycofywana, mam nadzieję, że wszystkie nie będą wycofywane. Te syfy z lab obok by mogli wycofać, ale nie te cudowne maski. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli Wam się film podobał, to łapka w górę, jak nie, to w dół. Wysyłam Wam pozytywną energię, serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Buziak wielki, papa!